Dobrze was widzieć, panowie. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Zaczyna pozor.
Raz, dwa, raz, raz, dwa, raz.
czterdzieści pięć sekund jest twoje! Ach, ja mam jedno pytanie, Wydział Remontowy, jesteście tutaj!
Yo, yo, yo. Raz, raz.
Lecimy!
Yo, łapki wszyscy, to jest finał!
Yo! Wow!
Wow, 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 wow.
Wow!
Jestem pozor i zawsze mam punchline'y. Ty przy mnie jak on, no bo jesteś niewyraźny. Yo! Jestem dobry, szmato weź lepiej, Rutino Skorbin i to jest tak. Jestem dobry na akordzie, wygrałbyś bitwę? No chyba na Discordzie. Yo! Jestem fajny na Discordzie, weź nowy mu daj punchline'y. Jestem dobry ziomek, a ty się wyjebałeś jak jakiś złomek. Yo, wchodzę, ten typ to szmata, to jest złomek, hashtag Józef Bratan. Takie piczki, a ja dziś zgarniam wszystkie króliczki i to jest tak, lecę dobrze z rapem. Też byś chciał mieć taką klatę i to jest tak, ziom. Skumaj ziomal, chciałbyś mieć ją, żeby na nią zwalić konia.
Pięć!
Lecę dobrze w chuj, na tą klatę dziś leci W N na spust. I to jest tak, ziomek, jestem lepszy na akordzie. A mój spust leci na twoją mordę.
Yo.
Przejście!
Dobra, to jest finał, mordy! Ej! I raz, raz. Dobra. Tam był Paris Platynow! Ja mam przegrać w tej walce? To musiałby być stary najebany na wersalce i to jest tak! Józef Bratan, wyglądasz jakby Józef Bratan jebnął piętaka, stary, i tyle ściemę. Właśnie wyciągam banana i ci pcham w diastemę. Chciałbym mieć taką klatę, wiesz, taką klatę bym chciał, no ale takiej nie, ziom. I teraz cały czas tu kostek, ja mam dobrą klatę, a ten gość ma wklęsły mostek, to jest tak, stary. I teraz do mnie tu fikasz, zaraz zrobię wywiad jak kanał dziennikarz. I teraz gers hardkorowy, u niego mops w chacie robi wywiad środowiskowy. Ej! I to jest tak, stary wieprza, potem zabierają matce prawa do dziecka. Jo! I tak to liczę, bo pozor to się wychował na urzędniczej.
Pięć!
Ej, i teraz sprawdź z błędów, przegraną w tej walce masz chuju z urzędu.
Zmiana bitu, jesteście!
Yo, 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 yo.
Dawaj! O! Ej! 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 Ej!
Łapy!
Ej!
Yo, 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 yo.
Ej!
Chłopaki z baraków, ja wchodzę z gadką fajną, dziś wygrywam z W N-em, to się nazywa odpowiedzialność. Jadę tematy, a jutro sobie tu wstanę do pracy i to jest tak. Wchodzę tu z werwą, kiedy tu wchodzę, ja sprawię ci wpierdol. Yo! Lecę po tematu, kiedy wchodzę, ziomek, mam ciebie tu za szmatę. Yo! Ja lecę bez przerwy, kapię się na bęben, no bo jest wielki.
Pięć!
Lecę te kurwy! Niezły bęben, ale weź już schudnij. I to jest tak, weź to już ustal. Maszyna losująca jest pusta.
Ej, dobrze wiem, dokładnie jest pusta, tak jak twój łeb.
Przejście!
Ej, co jest? Walczę z dzieckiem, walczę z dzieckiem z anime na t-shircie. Anime, gadka znana, szpaku Uzumaki, forma niedojebana. To jest tak, stary, i teraz mam, bo mój Skill dla twojego to jest kurwa Lavender Towny. To jest tak, mówię suką, wracaj na chatę dzieciu, dalej oglądać Naruto. Ziom, i teraz sprawdź bicie, tu się kończy anime, to jest prawdziwe życie.
Dziesięć!
I to jest tak, tutaj kroczysz, bo tu kurwa nie ma żadnych supermocy.
Yo, yo!
Przejście!
Yo! Raz, łapki!
Raz, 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 raz!
Ej, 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 ej! Ja na chacie oglądam se Naruto, ale bajkę to miałem wczoraj z twoją suką! Lecę dobrze z podkładem, zapierdolę ci Rasenganem! Lecę z Jiro dziś, jestem tu lepszy tak jak Chidori! Yo! Lecę dobrze, chuj tu! Mam tutaj wszystkie jutsu i to jest tak! Mówię ci siema, nie wygrasz nawet jak zrobisz klony cienia!
Pięć!
Lecę dobrze tu ziomy, stoisz w cieniu, ale w moim!
Yo.
Nie ma na kurwo, ze mną dzisiaj ci będzie trudno!
Przejście!
Ej, no to niezły szok stać w twoim cieniu, wystarczy jeden krok.
Dawaj!
Co jest, stary? Teraz sprawdzaj, synek, może pogadamy dalej o anime, dalej o anime i to jest sprawdzaj mistrz. Naruto musiałby tam gdzieś siedzieć, chytry listej, chytry list sprawdź w ogóle, albo musiałbyś znaleźć wszystkie smocze kule. Smocze kule, moja jest wygrana, ze wszystkich nagle twoja niunia wstała. Tak jest i kumasz tutaj to, bo kiedy wpała do tej W N to jest niezły szok.
Pięć!
Ziom, i teraz sprawdź tu w komórce, nie wygra ze mną, przelatuje jak na chmurce.
Jak wam podobał się finał? Po to Trójmiejska! Po to Trójmiejska! Po to Trójmiejska! Zajebiści jesteście! Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dogrywka!
Elegancko.
Dogrywka!
Dobra! Czy waszym zdaniem finał wygrał WUENO? Czy może jednak Pozo? Powiem tak, z racji tego, że to jest finał, zachowujmy się tak jak finał. Panowie wstają, a my odliczamy. Zapraszam, dziesięć, dziewięć, osiem
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
i mamy dogrywkę! Z racji, że to jest finał, zrobimy dwie minuty wymianek po cztery wersy pod obrazki. To jak? Mów, mów, mów mi tu na uszko. Drugą walkę nie będziemy robić. To dawaj, to minu, minutę wtedy. Minutę po cztery wersy. Dobrze, panie Michale, obrazek co piętnaście sekund, robimy minutę pod beat, pod obrazki, zmiana kolejności, więc zaczyna WUENO, zaczyna WUENO. A wy zróbcie dla nich hałas!
Jo! Dobra, teraz wiecie, kto ten rozpierdol wam tu powie. Rozkręcamy to jak szmitek na budowie! Ej, i to jest tak, na to liczmy! Dawaj pozor, ubieraj białe rękawiczki!
Yo, jaki Dragon Ball? Ten typ to kurwa, mam dość takich frajerów, on ciągle Bulma! Yo, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz! W Dragon Ballu smok spełniał życzenia i właśnie dzisiaj mi pomógł rozjebać Buena!
Ja cię stłamszam! Zawsze odpadasz pierwszy w turnieju, tak jak Jamsza! To jest tak, stary, kurwa, czaisz? Znowu na obrazku był twój stary!
Dobra, mordo, wsiadłeś do złego pociągu. Mam ciebie w dupie zboczony ulągu i to jest tak, ziomek, trafiasz dziś do teczki, chciałbyś dotknąć majteczki.
Ej, co ty pierdolę znajdzie? Ty wyglądasz, mordo, jak bomba Scarface, ej! Bomba Scarface, kumaj gnojku, ty byś przegrał z nim, kurwa, na teście I Q!
Yo, skumaj to ziomuś, on cię widzi i się rozbiera do rosołu. Yo, ziomek teraz taka jest skucha, on siedzi i siedzi, żeby cię wyruchać.
Ej! Bomba styl jest głośny, ty walcz z mini Mike'iem o pas dla niskorosłych! To jest tak, kurwa, tak to widzę! Ja jak wampir, trochę wyżej są moje ambicje!
Dobra, ty gościu to przy mnie zjeb! Ja jestem jak wampir, dziś wyssę mu krew! Jadę na trakach, a ten łok dziś liże mojego lizaka!
Po to Trójmiejska! Po to Trójmiejska! O, czy waszym zdaniem dogrywkę i tylko dogrywkę wygrał Pozor? Czy może jednak Wueno? Robimy powtórkę, robimy powtórkę. Wstajemy, panowie. I odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem.
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I mamy dogrywkę!
Ale mam, mam taką sugestię, jeżeli mogę. Mam taką sugestię, a może tym razem bez bitu, po cztery. Jesteście za tym? Wszyscy się zgadzamy, super.
To dajecie temat.
Yy, dobra, temat? Jedno słowo?
Gruby prowadzący.
Głupi prowadzący to jest wasz temat cztery po cztery.
Nie no, nie no, nie przesadzaj, a tak bym cię nie obraził. Gruby, nie?
Gruby.
Gruby.
<laughs> Jołego z nami nie ma. <laughs> Tylko ja się z tego śmieję.
Yo, yo, yo.
Zmiana kolejności zaczyna Pozor, przepraszam. Z um... A, i to jest ostatnia dogrywka, nie?
Yo, yo.
Wy też, kurwa, żeby pamiętać.
Dobra, dobra. Wchodzi pozor i zawsze takich frajerów zdzieli. Wygram z tobą, choć jesteś prowadzącym w tabeli. Dobra, jaki gruby prowadzący, ja wchodzę z dobrą zwrotką. Myślałeś, że wygrasz, musisz być bardziej nietrzeźwy niż ponton.
Stary, jaki gruby, ja cię kminię, wychodź teraz do walki z Butterbeanem. Dragon Ball, to weź spróbuj, co ty chcesz, komórczaku, masz do bubu.
Yo, yo, yo. Dobra, dobra. Jaki Dragon Ball, ja teraz cisnę tą sukę. Na tej scenie jestem lepszy, Dragon Ball Super. Yo, yo, yo. Myślisz, że wygrasz o Dragon Ballu, bo masz słabe te spontany. Jesteś w tym chyba zielony jak jakiś nameczanin.
Stary, ja tu wracam po latach znów, mogę cię gnoju uczyć jak genialny żółw. I to jest tak, ja nie kłamię, jak ci zajebie kopa, to szybciej dolecisz na Namek.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Mój, mój punchline tutaj każdego podnieci. Jak cię zabije, to szmato nic cię już nie wskrzesi. Yo, yo, yo i rozpierdolę cię czule. No to chapaj moje dwie czterogwiazdkowe kule.
Stary, to jest ostre jak chili. Właśnie pęka im tutaj detektor skilli. I to jest tak, Weta, bo cię mogę tu przyprawić o strach Vegeta.
Po, po ostatnim, po ostatnim.
Yo, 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 yo. Ziomek, ty nawijasz o wegecie, chyba jesteś sztywny, potem po tej walce będziesz w stanie wegetatywnym. I mogę ci tym punchline'em czas umilić. I coż ma to łyso ci, hashtag Kuririn.
Pozor idzie na, na dziwki i mówi propsy, mówi magiczny kiju, proszę rośnij. Ej,
Dawaj, dawaj.
dobra, możesz wyjść z białą flagą tu, przejebałeś, jebać ten Dragon Ball.
Koniec! Jak wam podobała się druga dogrywka? Bo to Trójmiejska! Bo to Trójmiejska! Zajebiści jesteście. Dobrze, drogie jury, tu nie ma dogrywek, więc zapytam jeszcze raz publikę. Publikę. Czy waszym zdaniem tą walkę wygrał Wueno? Czy może Pozor? Tezy, nagrywaj to. Dobrze, a więc wstajemy i odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. Pozor wygrywa piątą ustawkę!